Siemanko ludziska, kolejny dzień na rynku i start pierwszej promocji, czyli RTTK za nami i w tym filmie sobie podsumujemy, jak ten pierwszy dzień wyglądał, jakie ruchy transferowe wykonaliśmy i w jaką stronę uważam, że rynek idzie. Więc zacznijmy sobie może od tego, co wydarzyło się po godzinie 19, jak zachował się rynek i też oczywiście co możecie zrobić dziś, gdy oglądacie ten film w sobotę, co uważam, że będzie się wydarzać, czy możecie na czymś potencjalnie zarobić i jeśli na przykład właśnie musicie kupić swoje składy na kolejne gry, czy to w Division Rivals, czy w lidze weekendowej, która nadchodzi w przyszłym tygodniu. Pamiętajcie, że oczywiście w ten weekend jeszcze ligi weekendowej nie ma, ale i tak mimo to rynek odbił dość mocno. I zaraz powiem Wam, dlaczego to się wydarzyło. Przede wszystkim uważam, że jeden z głównych faktorów to jest to, że EA o dziwo nie dodali jakichś większych paczek do sklepu na release pierwszej promocji. Jest to zaskakujące, bo jednak EA lubi pieniążki i lubi, żeby ludzie kupowali jak najwięcej paczek, a oni dodali tylko z powrotem paczki Prime, co prawda w trochę większej ilości, o ile się nie mylę, i tutaj dodali też paczki Premium i oczywiście dodali też niewymienne z RTTK, tylko tutaj nie będziesz dostawał raczej RTTK, po prostu chodzi o to, że oni tak to nazywają, ale to jest zmylne, to są tylko karty o ocenie 83+ i tak dalej. Nie dostaliśmy też dzisiaj tej paczki za darmo, w cudzysłowie, za 10 końców, nie dostaliśmy paczki z jednym wymiennym rarem, a nie, przepraszam, on miał być niewymienny jednak, ale tak czy siak nie był to jakiś tam powiedzmy dodatkowy faktor, który mógł bardzo delikatnie wpłynąć na rynek. Dostaliśmy za to wymienną paczkę tutaj, zwykłą, taką jaką masz, taka sama jak z podglądem, tylko no oczywiście bez podglądu po prostu ją dostajesz za wykonanie tego zadania, ale była wymienna, ale to nie było wystarczająco, żeby ruszyć rynkiem w dół. Więc rynek dzisiaj po 19 zaczął całkiem ładnie odbijać. Co prawda i tak były okazje, żeby zdecydowanie zarobić i były okazje, że jeszcze rynek był niżej niż poszedł później po godzinie 2-3, dlatego wciąż uważam, że trzymanie końców na 19 nie było najgorszym wyborem, ponieważ widzieliśmy takie karty jak Griezmann, którzy chodzili poniżej 100 tysięcy jeszcze w okolicach godziny 19, około 19 do 19:30 jeszcze można było <laughs> można go za cenę poniżej 100 tysięcy wyhaczyć, ale oczywiście wiecie, no, jak grawituję w stronę tego zawodnika, bo zawsze na nim sprawdzam ceny, ale prawda jest taka, że wielu piłkarzy jeszcze miało całkiem przystępne ceny, też Barcelończycy na przykład zostali zbici mocno z ceny z tego powodu, że nie wyszedł dzisiaj Rafinha. Naprawdę nie wiem czemu, nie wiem, na co EA czeka, był on już potwierdzony, że dostał zawodnika miesiąca. Z reguły chyba, jeśli się nie mylę, to w piątki wychodzili zawodnicy miesiąca z La Ligi, a nie dostaliśmy tego, za to dziś dostaliśmy Jotę, który moim zdaniem jest jednak trochę overpriced, jest troszeczkę za drogi, no bo skład 8-7 na tym etapie to jest jednak dużo. Ja wiem, że Liverpool miewa bardzo dobre sezony, czy to w Lidze Mistrzów, czy no W lidze swojej też, w Premier League również. Ale no, nawet jeśli mieliby zajść wysoko w grupie, to no ta cena jest mocna, ta cena jest wysoka, trzeba przyznać. Myślę, że mogłoby się obejść bez tego jednego składu, albo chociaż bez tego jednego, bo jednak skład 87 w tej chwili osiągnąć, no ciężko go na pewno zrobić z niewymiennych piłkarzy, więc EA z jednej strony chcą, żeby ludzie wydawali FPki, ale tak naprawdę no właśnie nie dodali jakoś dużo paczek. Z jednej strony można powiedzieć, no dobra, to był start dopiero gry dla wszystkich, więc jeszcze się powstrzymali. I może też im zależy, ja mam taką teorię, żeby rynek dzisiaj był dość wysoko, wczoraj i dzisiaj, z tego powodu, że jeśli kupicie teraz swoich zawodników, to moim zdaniem w którymś momencie ten rynek jednak spadnie. Ja wiem, że nadchodzi liga weekendowa, ale i tak nie zdziwię się, jeśli w przyszłym tygodniu albo pod koniec tygodnia, może chociażby podczas nagród za Squad Battles, które w tym roku są wymienne i są całkiem niezłe, trzeba przyznać, szczególnie za elitę musisz zagrać tylko 14 meczów i dostajesz naprawdę nie najgorsze nagrody, łącznie z Team of the Week, zawodnikiem jakimś, więc no to też uważam, że miało spory wpływ na to, że rynek, znaczy może mieć spory wpływ na to, że rynek może zacząć w którymś momencie moim zdaniem jednak mimo wszystko spadać. Moim zdaniem ten high nie będzie trwał wiecznie, to co mamy teraz, ale trzeba przyznać, że trajektorię, jeśli chodzi o wzrosty, mamy inny trochę niż mieliśmy w zeszłym roku, bo w zeszłym roku karty jednak zaczęły odbijać dopiero na poniedziałek i właśnie na pierwszą ligę weekendową, a jednak w piątek spadały. Dlatego ja jednak nie chciałem ryzykować i czekać do 19 z kartami, bo no, mogliśmy na przykład zobaczyć krach i tak naprawdę bardzo niewiele wystarczyło, żebyśmy ten krach zobaczyli, chociażby lepsze paczki w sklepie, albo właśnie, żeby dali jakiegoś lepszego SBC-ka bardziej rozchwytywanego. Pamiętacie, że na Discordzie mówiliśmy o tym, że chociażby miał wyjść Saint Maximin i właśnie potencjalnie Rafinha. Myślę, że gdyby więcej SBC-ków dzisiaj wyszło, to też by wpłynęło na rynek. Na przykład Saint zbiłby cenę lewych skrzydłowych, na pewno Rafinha mógł zbić cenę prawoskrzydłowych, a tak dostaliśmy tylko przepłaconego Jotę, którego naprawdę niewiele osób, myślę, zrobi i dostaliśmy, no nie dostaliśmy w ogóle za dużo dobrych SBC-ków. Fakt, że dostaliśmy Team of the Week z pierwszej lub drugiej drużyny, niewymiennego, gdyby on był wymienny, to też by bardziej wpłynął na rynek, ale dziś na swoim streamie, przepraszam, wczoraj na swoim streamie mówiłem o tym, że w jaki segment możemy wejść, żeby zarobić. Tak też zrobiliśmy, chociażby właśnie zawodnicy z drugiej drużyny tygodnia fajnie spadli, można było na nich fajnie zarobić. Też bardzo fajnie flipnąłem dzisiaj karty z RTTK, bo na streamie no już trochę ręka mnie swędziała i po prostu zacząłem kupować karty i bardzo fajnie się udało zarobić na niektórych z nich. Wziąłem Dimarco w dołku od 125 do 128 tysięcy, jednego chyba też za 130, posprzedawałem za 150 i nawet w pewnym momencie mogłem go sprzedać za 158, ale no ciężko jest wyczuć totalnie najwyższy moment, a bałem się jednak, że karty mogą zacząć spadać, więc to mnie w miarę satysfakcjonowało, acz nie ukrywam, że dzisiaj, moi drodzy, w sobotę, jak będziecie oglądać ten film, jeśli pytacie się mnie, w jaką stronę uważam, że pójdzie rynek, to Ja nie widzę za bardzo powodu, dlaczego rynek miałby nagle zacząć magicznie spadać w ciągu dnia, bo jednak to jest sobota, najwięcej ludzi gra w sobotę, mimo że nie ma ligi weekendowej i karty mogą być dość wysoko, chyba że naprawdę jakaś panika wleci znikąd, albo EA nagle zacznie dodawać paczki do sklepu, no to wtedy możemy zobaczyć rzeczywiście jakiś krach, ale pod wieczór wieczorem, co ja gadam, pod wieczór w sobotę albo w niedzielę właśnie na już nawet te nagrody ze Squad Battles, myślę, że możemy zobaczyć pierwsze ruchy w dół, myślę, że możemy zobaczyć pierwsze spadki, ale wiecie, ja staram się to przewidywać, ale no nie wiem, co siedzi w głowach EA i co też siedzi w głowach ludzi, kiedy karty zaczną spadać, ale nie zdziwi mnie to, że mimo nadchodzącej ligi weekendowej jednak no nie wydaje mi się, żeby karty trzymały się dłużej tak wysoko, jak są teraz, przez dłużej niż powiedzmy 2-3 dni, czyli powiedzmy do poniedziałku. Potem możemy zobaczyć być może jakiś krach, a potem na ligę weekendową faktycznie karty mogą znów odbić. Generalnie chcę Wam dać taką poradę, że w FIFA z reguły wiecznie nie trwa jakiś high i też wiecznie nie trwa crash. Jeśli coś się wydarza, to wydarza się dość szybko, więc jeśli teraz mamy wzrosty, to one mogą trwać właśnie powiedzmy do niedzieli, poniedziałku. Potem ludzie w pewnym momencie na pewno zaczną się wysprzedawać. Być może wiecie co, być może w środę przed nagrodami z Division Rivals, tak jak mieliśmy to w zeszłym tygodniu, no ale potem na pewno ludzie też będą chcieli odkupić składy na ligę weekendową, więc mamy bardzo chwiejny tydzień przed sobą tak naprawdę. Ja wiem, że chcielibyście pewnie usłyszeć jedną przepowiednię, która będzie 100% sprawdzała się i na pewno zobaczymy, że będą w pewnym momencie jakieś spadki i będziecie mogli kupić swoje składy. I moim zdaniem to nadejdzie. Ja powiem tak, jeśli chciałbym kupić skład, to na pewno nie robiłbym tego teraz, bo teraz na pewno mamy bardzo wysoki rynek. Oczywiście on był w pewnym momencie jeszcze wyższy, pokażę Wam oczywiście <laughs> wciąż na przykładzie Griezmanna, ale po prostu jego cenę znam idealnie. Wiem, że Griezmann w piku chodził za 120. W tej chwili wciąż tak naprawdę cena 109 czy 108 to wciąż nie jest tragiczna cena. To, że on faktycznie spadł w pewnym momencie do 90 tysięcy, czy nawet mniej, to już było no bardzo, bardzo nisko. I rzeczywiście to był taki krach, który myślę, że już nie wróci. Do takich cen rynek już może nie wrócić, ale no rynek można powiedzieć, że trzyma się umiarkowanie stabilnie, jest w high'u, ale też nie jest jakimś absolutnym overpriced momencie, kiedy wszystko chodzi za naprawdę chore ceny. Więc jeśli pytacie właśnie o dzisiejszy dzień, to mówię, ja nie widzę powodu, żeby rynek w ciągu dnia, jeśli oglądacie to w ciągu dnia, powiedzmy do jakiejś godziny 15, 16, żeby rynek był jakoś nisko, ale pod wieczór być może EA jednak dosypie znowu do sklepu, być może zobaczymy tego Sainta, który będzie lepiej wyceniony niż Jota i SBC-ki bardzo wpływają na rynek, bo ludzie sprzedają swoje karty po to, żeby pójść skończyć SBC-ka, a Saint jednak będzie bardzo rozchwytywany i on na pewno do nas przyjdzie. Jak nie dzisiaj, to jutro myślę, że zobaczymy Sainta w SBC-ku, tylko też oczywiście on może być drogi. No i jak będzie drogi, to też nie wpłynie na rynek. Ale muszę Wam ponownie powiedzieć, że jeśli trzymacie swoje coinsy, jeszcze nie kupiliście składów, to myślę, że bezpieczniejszym jest właśnie czekanie do dzisiaj do 19. Zobaczymy, co wyjdzie, bo trzeba przyznać, start promocji RTTK był słaby. Karty były bardzo drogie w większości, praktycznie nieosiągalne dla niektórych. Mi się udało trafić Van de Beeka z paczki, którą zostawiłem sobie po Division Rivals.
I też udało mi się go fajnie flipnąć, bo kupowałem go po 38, niektórych za 40. Nie był to może jakiś ogromny profit na właśnie jednym tym 38 na 43 czy tam 44 fajnie zarobiłem. Z reszty wyszedłem, no bo wolałem delikatny profit niż stratę, a jednak nie wiem, czy ta karta jest tyle warta, aczkolwiek ogólnie jeśli pytacie o kartę RTTK, ale o tym jeszcze film na pewno też zrobię, to karty RTTK historycznie odbijają masywnie. Karty RTTK potrafią podczas meczów Ligi Mistrzów i później właśnie za miesiąc nawet, jeśli chcecie sobie wziąć takiego Van de Beeka, powiedzmy, myślę, że będzie jeszcze lepszy moment na wzięcie go niż właśnie za te chociażby 40 tysięcy, myślę, że jeszcze będzie moment niższy właśnie, to wziąć te karty w absolutnym dołku jest niesamowicie dobrą moim zdaniem inwestycją, bo to się sprawdza co roku i te karty wywindują w górę na przykład za miesiąc, gdy dostaną swoje pierwsze upy i właśnie na hypie będzie można je sprzedać. Nie tylko Van de Beek, ale też nawet właśnie karty w średnim przedziale cenowym. Właściwie każda karta, która ma potencjał na te wygrane, będzie, czy właśnie Di Marco, który mi się bardzo podoba jako inwestycja, będzie moment, myślę, żeby ich skupić, tylko właśnie nie sądzę, żeby to było w tym momencie, bo rynek w sobotę, szczególnie wśród tych kart, z reguły jest wyżej niż teraz, więc <laughs> jest znowu możliwość, że nawet sprzedałem te karty za tanio, bo być może ja nie lubię ryzykować, ja lubię szybkie flipy, ja lubię szybkie profity i dalej obracać końcami, ale widzę scenariusz, w którym na przykład taki Di Marco dzisiaj chodzi za 160 czy coś. Myślę, że jest taka możliwość. Równie dobrze ludzie mogą wstać i stwierdzić, że boją się właśnie też wieczora i być może właśnie te karty znowu spadną, więc ja zaryzykowałem, żeby w ogóle ich kupić i żeby flipnąć i fajnie się to udało, bardzo fajnie nawet zarobiłem dzisiaj, no nie najgorsze monety można powiedzieć, ale no, rynek jest tak chwiejny w FIFA, że ja nie lubię właśnie inwestować długoterminowo, chyba że wiem właśnie, że takie RTTK pójdą w górę w przeciągu miesiąca i na pewno jak jeszcze zobaczę dołek, czy to pod koniec tego weekendu, czy może właśnie w ciągu tygodnia, może zobaczymy ważne mecze z Champions League, bo jest taka możliwość, we wtorki z reguły dostawaliśmy takie rzeczy w poprzednich latach, czy właśnie ważne mecze w czwartek, czy ogólnie zobaczę jakiś większy spadek rynku w przyszłym tygodniu, to na pewno kilka kart RTTK wezmę i wrzucę sobie do klubu i mam nadzieję, że będę miał już budżet znacznie powyżej bańki, żeby móc sobie pozwolić właśnie takiego jednego Di Marco, jednego Van de Beeka, jednego może jakiegoś Seśko, Watkinsa, no Doku to nie, bo jest potwornie drogi, czy Frimponga takich kart brać nie będę, ale nawet wiecie, nawet te discardowe, jak macie niski budżet, wsadzić sobie takiego Posza albo Andre do klubu i czekać właśnie, czy nawet właśnie zawodnicy z UCL, czy właśnie, znaczy, przepraszam, z Ligi Europy, takiego Kina sobie wrzucić do składu czy coś i po prostu czekać sobie spokojnie na właśnie odbicia, bo za 2-3 tygodnie one na pewno zaczną odbijać i na nich się praktycznie nie da stracić i myślę, że to samo będzie z tymi kartami, no chyba że te drużyny naprawdę totalnie zaczną piać. Sprawę generalnie bardzo sobie zwalą i nie wygrają żadnego meczu albo nie strzelą gola. Pamiętajcie, że drużyna musi strzelić gola dla upgrade'u, a nie specyficznie piłkarz, więc to jest spoko. Więc jeśli właśnie na przykład taki Inter wygra, znaczy strzeli gola w 4 kolejnych meczach w Champions League, no to Di Marco dostanie już ulepszenie i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że to będzie super inwestycja długoterminowa, ale nie na teraz. Teraz uważam, że rynek wśród tych kart jest wysoko i myślę, że dzisiaj jak to oglądacie, możemy zobaczyć jeszcze wyżej.
Chyba że z jakiegoś powodu wydarzy się panika. Mówię wam, no nie przewidzę wam tego, ale jakbym miał spojrzeć na to trzeźwo, to wydaje mi się, że rynek jeszcze dzisiaj będzie w miarę stabilny, ale jutro, czyli w niedzielę, już mogą zacząć się pierwsze spadki z powodu właśnie Squad Battles. W zeszłym tygodniu Squad Battles rynek spadł, więc kto wie, być może teraz będzie tak samo. Zobaczymy, jak to będzie się wszystko wydarzać, ale też możliwe, że przed nagrodami będzie najniżej, bo też tak było chociażby właśnie z nagrodami z Division Rivals, że rynek był absolutnie najniżej przed nagrodami z Division Rivals, a potem wywindował. I teraz mamy rynek całkiem stabilny. Też Gomez ma bardzo fajną ewolucję, dlatego poszedł w górę. Też dostałem cynk od jednego ze swoich widzów na Twitchu, że właśnie ten Gomez ma super ewolucję. Też tam jednego udało się flipnąć, więc generalnie dzisiaj dzień zdecydowanie na plus. Niektórych Watkinsów trochę zacząłem skupować za szybko, bo za właśnie około 34-35 tysięcy i wyszedłem z nimi na delikatny minus albo na zero, ale też kilku wziąłem po 32 tysiące i na nich tam wyszedł lekki profit. Więc generalnie dzisiaj był bardzo fajny dzień, jeśli chodzi o profity, jeśli chodzi w ogóle o streama. Dobrze się z wami bawiłem. Jeśli jeszcze was tam nie ma, to zapraszam was właśnie na Twitch TV kainra, gdzie często streamuję Fifkę właśnie w okolicach godziny 17-18. Przeważnie 18 plus powinienem się pojawiać i też oczywiście zapraszam na mojego Discorda, gdzie wszyscy możecie dołączać. Nie mam żadnego zablokowanego Discorda, że musicie mieć suba albo Patreona, żeby dołączyć. Możecie dołączyć za darmo, ale jeśli chcecie wspierać to, co robię, to możecie oczywiście dołączyć do kanału handlowego poprzez subskrypcję mojego kanału Twitch TV kainra. Tam macie taki guzik subskrybuj i tam możecie wybrać też subskrypcję z Amazon Prime. Jeśli macie Amazon Prime'a, to subskrypcja Twitch Prime jest za darmo, więc możecie za darmo dostać też porady handlowe, jeśli macie ten serwis aktywny. Więc jak pytacie, kiedy kupić swoje składy, to uważam, że będziemy mieli jeszcze w przeciągu tygodnia lepsze okazje ku temu. Wydaje mi się, że jeśli możecie to przeczekać, to rynek powinien w którymś momencie być niżej od powiedzmy teraz do czwartku. Myślę, że będzie jeszcze jakiś krach. No zdziwiłbym się, gdyby rynek tylko pikował, pikował i pikował. Jeśli tak będzie, to przepraszam, ale wydaje mi się, że tak wysoko rynek nie stoi w FC. Z reguły no karty spadają szybciej niż się trzymają, więc wydaje mi się, że jeszcze będą lepsze okazje, ale w tej chwili właśnie jeśli chcecie kupić jakieś karty droższe do składu jak Van Dijk czy coś, to ja bym się wstrzymał. Myślę, że jeszcze będzie okazja na to. Karty spoza paczek, takich jak Bellingham, myślę, że jeszcze mogą wzrastać. Son też jest poza paczkami, więc też jeszcze może trochę wzrosnąć. Z reguły pik, czyli jak mówię pik, to chodzi mi o wzrost, o absolutny top tych kart, kiedy są najdroższe, to z reguły te spoza paczek, a pamiętajcie, że jak specjalna wersja jest w paczkach, tak jak Bellingham, to złotego w paczkach nie ma. Więc z reguły taki pik właśnie takich kart jest około niedzieli, poniedziałku, no bo one się nie liczą do nagród, a ludzie mogą być trochę bogatsi poprzez nagrody. Będą chcieli kupić takiego piłkarza i wtedy no, mogą go kupić niestety w najdroższej jego cenie, gdy długo już go nie było w paczkach, jest takie przerzedzenie na rynku i wtedy no, jak kart nie, w ogóle handlowanie na kartach spoza paczek jest dość bezpieczne, zawsze wam to mówię. Więc tak wygląda sytuacja, moi drodzy. Dużo osób pyta też o Doku. Doku wydaje mi się, że jednak mimo, że go nie ma w paczkach, To znaczy on będzie w miarę trzymał cenę, z tego powodu, że dostał dziś świetną ewolucję. Znaczy można zrobić fajny chain ewolucji z tym Power Surge, który dzisiaj wyszedł, właśnie jeszcze nie wspomniałem o tej ewolucji. Całkiem fajna, można tutaj fajnych zawodników włożyć, właśnie takich jak Joe Gomez czy właśnie Doku, więc Doku w miarę będzie trzymał cenę z tego powodu, że no raz, że nie ma go w paczkach mimo swojego niskiego overalla, a dwa, że jego karta UCL jest nieosiągalna dla większości ludzi, więc ludzie będą lecieć po tego i próbować go ewoluować, więc cena akurat tego Doku to jest wyjątek potwierdzający regułę, że mimo niskiego overalla, ale fakt, że nie ma go w paczkach i że alternatywą do niego jest bardzo, bardzo niesamowicie droga karta, jest to, że no, jeśli cały rynek oczywiście zacznie spadać, to on też, to on się od tego nie uchroni, ale póki co powinien być w miarę stabilny. Więc moi drodzy, to by było na tyle w tym filmie. Chyba trochę krótszy filmik, ale no dzisiaj nie było jakoś mega dużo do obgadania. Chcę wam tylko powiedzieć, co się z rynkiem wydarzyło, co się będzie wydarzać i gdzie jeszcze potencjalnie będą właśnie jakieś profity, chociażby właśnie Team of the Week z drugiej drużyny, jak właśnie wyszedł ten SBC, też fajnie spadły i fajnie sobie dzisiaj zarobiliśmy. Więc mam nadzieję, że będziemy zarabiać dalej. Jeszcze raz dzięki piękne za oglądanie filmów i dzięki za całe wsparcie, bo w tym roku jesteście niesamowici i niesamowicie fajnie mi się dla Was robi materiały. Więc to by było na tyle już ostatecznie i do następnego.